Czujesz, jak serce przyspiesza. On patrzy na ciebie i coś w tobie się budzi. To nie tylko pociąg, to rozpoznanie. Jakby jego dusza wzywała twoją. Jakbyś zawsze wiedziała, że on istnieje. Nigdy wcześniej tego nie czułaś, albo czułaś i skończyło się popiołem. Ta namiętność cię przeraża, bo już wcześniej pomyliłaś ogień ze światłem. Nazywałaś miłością to, co było tylko ukrytym pożądaniem. Oddałaś swoje serce, myśląc, że to przeznaczenie, a teraz się boisz. Boisz się popełnić ten sam błąd. Boisz się, że ta intensywność to tylko kolejna pułapka. Boisz się, że Bóg nie ma w tym udziału. Ale co jeśli ci powiem, że ta namiętność nie jest problemem, że może być dokładnie tym, czego Bóg używa, że ogień, który cię przeraża, może być tym, co cię oczyszcza? Znasz historię Jakuba? Zobaczył Rachelę i coś w nim umarło i narodziło się jednocześnie. Pracował dla niej 7 lat. Ale oto sekret, którego nikt ci nie mówi. Namiętność była bramą, ale prawdziwa miłość, ta narodziła się na pustyni. Zostań ze mną, bo to, co teraz czujesz, może być początkiem czegoś świętego. Ale tylko jeśli zrozumiesz to. Bóg nie dał ci tej namiętności, żeby cię zniszczyć. Dał ci ją, żeby nauczyć cię różnicy między spaleniem a świeceniem. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Namiętność nie jest wrogiem. Ignorancja o niej jest. Nauczono cię bać się tego, co czujesz. Jakby intensywność zawsze była niebezpieczeństwem. Jakby Bóg nie mógł używać ognia. Jakby każdy płomień palił. Ale jest różnica między ogniem, który niszczy, a ogniem, który oczyszcza. Jakub zobaczył Rachelę przy studni i coś w nim natychmiast się obudziło. To nie była roztropność, to nie była racjonalna kalkulacja. To była czysta namiętność, instynktowna, natychmiastowa. I Bóg tam był. Bo prawdziwa namiętność nie rodzi się z pustki, rodzi się z rozpoznania, z duszy, która wie, ze serca, które rozpoznaje to, do kochania czego zostało stworzone. Problem nigdy nie polegał na tym, że czujesz za dużo. Problem polegał na tym, że oddawałaś za dużo, za wcześnie. Myliłaś intensywność z intymnością. Myliłaś pożądanie z zobowiązaniem. Jakub poczuł namiętność, ale nie ożenił się następnego dnia. Pracował, czekał, udowadniał. I podczas tych 7 lat coś się stało. Namiętność nie umarła. Została przetestowana, oczyszczona. Bo namiętność bez celu staje się obsesją. Namiętność bez Boga staje się bałwochwalstwem. Namiętność bez czasu staje się iluzją. Ale namiętność z celem? Ta staje się przymierzem. Przypowieści 4:23 mówią: ponad wszystko strzeż swego serca, bo z niego płynie życie. Strzec nie oznacza zamknąć. Oznacza chronić to, co święte, aż nadejdzie właściwy moment. Nie musisz zabijać tego, co czujesz. Musisz zrozumieć, co zrobić z tym, co czujesz, bo ta namiętność może być początkiem. Ale prawdziwa miłość, ta rodzi się tylko wtedy, gdy nauczysz się czekać. Bóg nie zabrał Jakubowi namiętności. Użył namiętności, by nauczyć go kochać. I to właśnie robi z tobą teraz. Po prostu jeszcze tego nie zauważyłaś. Namiętność, która cię przeraża, nie jest karą, jest przygotowaniem, nie jest pułapką, jest treningiem, bo Bóg wie, że nie możesz naprawdę kochać, dopóki nie nauczysz się nie gubić w tym, co czujesz. Dopóki nie nauczysz się czuć, nie oddając się przed czasem. Dopóki nie nauczysz się, że namiętność to początek, nie koniec. I jeśli czujesz to teraz, może nie po to, żebyś uciekała, może po to, żebyś wreszcie się nauczyła różnicy między szybkim spaleniem a wiecznym świeceniem. Wiesz, co stało się z Jakubem przez te 7 lat? Nie tylko czekał, został przemieniony, bo toczy się niewidzialna wojna, gdy czujesz prawdziwą namiętność. Wojna między tym, czego chcesz teraz, a tym, co Bóg przygotowuje. Między pośpiechem ciała, a czasem ducha. Między wzięciem tego, co wydaje się słuszne, a czekaniem na to, co święte. I w tej wojnie odkrywasz, kim naprawdę jesteś. Jakub był oszustem. Jego imię to oznaczało. Przechodził przez wszystko, by dostać to, czego chciał. Ale gdy zobaczył Rachelę, coś się zmieniło. Po raz pierwszy w życiu nie mógł ukraść, nie mógł manipulować, nie mógł wymusić. Musiał czekać. I właśnie w tym oczekiwaniu Bóg go ukształtował. Bo namiętność bez cierpliwości rodzi obsesję. Pragnienie bez samokontroli rodzi zniszczenie. Intensywność bez dojrzałości rodzi iluzję. Zauważyłaś już? Za każdym razem, gdy się spieszyłaś, kończyło się źle. Za każdym razem, gdy wymuszałaś, wszystko się łamało. Za każdym razem, gdy próbowałaś kontrolować, traciłaś. To nie był brak miłości, to był brak przygotowania. Jeszcze nie wiedziałaś, jak kochać bez gubienia siebie. Jeszcze nie wiedziałaś, jak czuć bez całkowitego oddania się. I Bóg w swojej miłości umieścił cię na pustyni. Nie po to, by cię ukarać, by cię nauczyć, bo nie możesz nieść prawdziwej miłości niedojrzałymi rękami. Wiesz, jaki był test Jakuba? Laban go oszukał. W dniu ślubu zamienił Rachelę na Leę. Jakub obudził się obok niewłaściwej kobiety. 7 lat pracy, 7 lat czekania. I w najważniejszy poranek został zdradzony. Ale wiesz, co to ujawnia? Że nawet najczystsza namiętność przechodzi przez zdradę. Nawet najprawdziwsza miłość przechodzi przez oszustwo. Nawet najświętsze pragnienie przechodzi przez rozczarowanie. I wtedy odkrywasz, to miłość czy obsesja? Bo jeśli to obsesja, rezygnujesz. Jeśli to niedostatek, sprzedajesz się. Jeśli to bałwochwalstwo, łamiesz się. Ale jeśli to prawdziwa miłość, kontynuujesz. Jakub mógł odejść, mógł się poddać, mógł nazwać Boga niesprawiedliwym, ale pracował kolejne 7 lat. Nie dlatego, że był głupi, Bo w końcu zrozumiał, że nie chciał tylko Racheli, chciał stać się mężczyzną godnym Racheli. I to właśnie Bóg robi z tobą teraz. Ta namiętność, którą czujesz, nie jest ostatecznym celem. Jest paliwem transformacji. Jest piecem, w którym Bóg cię oczyszcza. Myślisz, że czekasz na właściwą miłość, ale prawda jest taka, że Bóg przygotowuje cię, byś nie zniszczyła właściwej miłości, gdy nadejdzie. Bo już wcześniej niszczyłaś. Nie ze złości, z niedojrzałości. Psalm 37:4 mówi: rozkoszuj się Panem, a da ci to, czego pragnie twoje serce. Nie mówi: pragnij czegokolwiek, a Bóg da. Mówi: rozkoszuj się Nim najpierw, a twoje pragnienia zrównają się z Jego. Wiesz dlaczego? Bo gdy rozkoszujesz się Bogiem, przestajesz szukać w innych tego, co tylko On może dać. Przestajesz kłaść na ludziach ciężar, który tylko Bóg uniesie. Przestajesz zamieniać namiętność w bożka. I dopiero wtedy, gdy namiętność przychodzi, nie niszczy cię, kieruje cię, bo w końcu znasz różnicę. Ta osoba, do której czujesz coś tak silnego, może być od Boga, tak, ale Bóg nie da ci jej, by cię uzupełnić. Da ci ją, by cię objawić. Objawić, gdzie wciąż uwielbiasz ludzi, gdzie wciąż gubisz się w emocjach, gdzie wciąż stawiasz ludzkie oczekiwania ponad Bożą suwerennością. I gdy w końcu to zrozumiesz, namiętność nie umiera, dojrzewa. I to, co było dzikim ogniem, staje się stałym światłem. To, co było desperacją, staje się spokojem. Nie czekasz, by zobaczyć, czy on jest właściwy. Jesteś przygotowywana, by stać się właściwą, nieperfekcyjną, gotową. Jeśli ten film dotyka czegoś głębokiego w tobie, jeśli każde słowo ujawnia coś, co nosiłaś w milczeniu, to musisz zasubskrybować ten kanał właśnie teraz. Bo to nie jest tylko wiadomość, to wezwanie dla tych, którzy są zmęczeni życiem na powierzchni, dla tych, którzy szukają odpowiedzi, których tradycyjna religia nie daje, dla tych, którzy chcą zrozumieć cel Boga w bólu. Tutaj każdy film to podróż uzdrowienia, objawienia i duchowej transformacji. I nie możesz przegapić następnego. Wiesz, co Bóg robi, gdy chce ci dać coś świętego? Najpierw cię opróżnia. Zabiera ci wszystko, czego używałaś do zapełnienia pustki, którą powinien zajmować tylko On. Łamie bożki, o których nawet nie wiedziałaś, że je masz. Odsłania rany, które ukrywałaś pod uśmiechami. I nazywasz to porzuceniem, ale to wyzwolenie. Jakub nie pracował 7 lat tylko po to, by mieć Rachelę. Pracował 7 lat, by przestać być Jakubem oszustem. Każdy dzień w polu był dniem umierania dla siebie. Każda noc w samotności była nocą uczenia się, że ona nie była nagrodą, była odpowiedzialnością. Każda chwila oczekiwania była Bogiem mówiącym: Jeszcze nie jesteś gotowy, ale przygotowuje cię. Myślisz, że pustynia to kara, ale pustynia to klasa. To miejsce, gdzie Bóg uczy cię różnicy między chceniem kogoś, a byciem gotowym na kogoś. To miejsce, gdzie uczysz się, że namiętność bez charakteru staje się więzieniem. To miejsce, gdzie odkrywasz, że czucie nie wystarczy, musisz wiedzieć, jak kochać, a prawdziwa miłość boli, zanim uleczy. Pieśń nad pieśniami 8:6 mówi: Przyłóż mnie jak pieczęć do swego serca, bo miłość jest potężna jak śmierć. Potężna jak śmierć, nie słodka jak miód, nie lekka jak piórko. Potężna, bo wymaga, byś umarła. Umarła dla egoizmu, umarła dla pośpiechu, umarła dla iluzji, że możesz kontrolować, kto zostaje, a kto odchodzi. Wiesz, ile razy próbowałaś zmusić kogoś, by cię pokochał? Ile razy błagałaś, upokarzałaś się, wymazywałaś siebie? Ile razy akceptowałaś okruchy, bo bałaś się zostać z niczym? Bóg widział to wszystko i nie osądził cię. Kochał cię wystarczająco, by cię stamtąd zabrać, bo zasługiwałaś na więcej niż kogoś, kogo trzeba było przekonywać do zostania. Proces Boga nie jest szybki, nie jest bezbolesny, nie jest przewidywalny, ale jest doskonały. Nie łamie cię, odbudowuje, nie karze cię, oczyszcza. Nie odmawia ci miłości, uczy rozpoznawać prawdziwą, gdy nadejdzie. I podczas gdy On to robi, będziesz tęsknić. Tęsknić za towarzystwem, za dotykiem, za kimś, kto powie kocham cię, nawet jeśli to kłamstwo. Ale właśnie w tej pustce Bóg szepcze: teraz jesteś gotowa usłyszeć mój głos. Teraz jesteś gotowa widzieć moimi oczami. Teraz jesteś gotowa kochać moim sercem. Samotność, której nienawidzisz, jest łonem, w którym rodzi się nowa ty. Oczekiwanie, które cię doprowadza do rozpaczy, jest czasem, w którym Bóg wszystko wyrównuje. Ból, który nosisz, jest porodem tego, kim się staniesz. I gdy wyjdziesz z tego procesu, nie będziesz tą samą. Spojrzysz wstecz i podziękujesz za każde drzwi, które się zamknęły, za każdą osobę, która odeszła, za każde nie, które uratowało cię przed złym tak. Teraz powiem ci coś, czego nikt ci nie powiedział o historii Jakuba. Kiedy w końcu poślubił Rachelę po 14 latach, coś było inne. Nie był już tym samym mężczyzną, który zobaczył ją przy studni. Nie był już impulsywnym chłopcem, który chciał wszystkiego szybko. Został przemieniony przez oczekiwanie i ta przemiana była prawdziwym darem Boga. Bo zobacz, gdyby Jakub poślubił Rachelę pierwszego dnia, zniszczyłby małżeństwo. Wciąż był manipulatorem, kontrolerem, egoistą. Kochał Rachelę, tak, ale nie wiedział, jak naprawdę kochać. A miłość bez dojrzałości to bomba zegarowa. To namiętność, która spala wszystko i nic nie zostaje. To pragnienie, które pochłania i zostawia popiół. Bóg nie opóźnił błogosławieństwa Jakuba. Bóg uratował błogosławieństwo Jakuba.
Bo jeśli otrzymujesz to, czego chcesz, zanim będziesz gotowa, zniszczysz to, co otrzymasz. Jeśli wyjdziesz za właściwą osobę w niewłaściwym czasie, zamienisz ją w niewłaściwą osobę. Jeśli wymuszasz Boży cel w swoim pośpiechu, zabijasz Boży cel. I to dokładnie robi On z tobą teraz. Każde drzwi, które się nie otworzyły, Bóg ratuje cię przed wejściem w niewłaściwe miejsce. Każda osoba, która odeszła, Bóg uwalnia cię od kogoś, kto by cię pochłonął. Każde prawie, które nie stało się tak, Bóg chroni cię przed przyszłością pełną bólu. Ty nazywasz to odrzuceniem. On nazywa to przekierowaniem. Ból, który czujesz, to nie Bóg będący okrutnym. To Bóg będący chirurgiem. Wycina to, co zabija cię od środka. Usuwa destrukcyjne wzorce, które odziedziczyłaś. Leczy rany, które sprawiają, że wybierasz źle. A operacja boli. Ale uzdrowienie przychodzi później. Wiesz, dlaczego zawsze przyciągasz niewłaściwe osoby? Dlaczego zawsze czujesz tę niewytłumaczalną chemię z kimś, kto cię skrzywdzi? Bo wciąż nosisz nieuleczone traumy. Wciąż mylisz znajomość z przeznaczeniem. Wciąż myślisz, że miłość to cierpienie, bo tego cię nauczono. I Bóg teraz przerywa ten cykl, ale do tego musi pokazać ci korzeń. Korzeniem nie jest osoba, która cię zdradziła. Korzeniem nie jest nieobecny ojciec czy zimna matka. Korzeniem jest kłamstwo, w które uwierzyłaś o sobie. Kłamstwo, że musisz udowodnić, że zasługujesz na miłość. Kłamstwo, że musisz się wymazać, by być zaakceptowaną. Kłamstwo, że intensywna namiętność oznacza prawdziwą miłość. I Bóg wykorzenia te kłamstwa jedno po drugim. Przypowieści 4:23 mówią: strzeż swego serca, bo z niego płynie życie. Strzeż. Nie oddawaj go każdemu, kto ładnie się uśmiecha. Nie oddawaj temu, kto mówi to, co chcesz usłyszeć. Nie oddawaj temu, kto wzbudza namiętność, ale nie ma charakteru. Strzeż, aż Bóg powie: ten jest godny tego, co nosisz, ten nie rozbije tego, co święte. Hej, jeśli się rozkojarzyłaś, wróć tu teraz ze mną. Zwróć na to uwagę, bo to najważniejsza część wszystkiego, co ci powiem. Myślisz, że czekasz na właściwą miłość, ale prawda jest inna. Bóg czeka, aż staniesz się tym, kim zawsze wiedział, że jesteś. Nie złamaną wersją, która akceptuje cokolwiek. Niepotrzebującą wersją, która błaga o okruchy. Prawdziwą wersję, silną, świadomą, kompletną w nim. Kobietę, która nie potrzebuje kogoś, by istnieć, ale jest gotowa iść obok kogoś. Wiesz, jakie jest największe kłamstwo, które wróg w tobie zasadził? Że się spóźniasz, że wszyscy już kogoś znaleźli, a ty zostałaś w tyle, że straciłaś Boży czas. Ale to kłamstwo. Nie się spóźniasz, jesteś zachowywana. Nie zostałaś zapomniana, zostałaś oddzielona. Nie tracisz czasu, zyskujesz tożsamość. Rachela czekała 14 lat na Jakuba. 14 lat widząc, jak inne kobiety wychodzą za mąż. 14 lat słuchając szeptów, osądów, pytań.
14 lat zastanawiając się, czy Bóg o niej zapomniał. Ale Bóg nie zapomniał. Przygotowywał właściwego mężczyznę, bo była zbyt cenna, by oddać ją byle komu. I ty też jesteś. Pieśń nad pieśniami 8:7 mówi: wiele wód nie zdoła ugasić miłości, ani rzeki jej nie zaleją. Wiesz, co to znaczy? Że prawdziwa miłość wytrzymuje. Nie poddaje się przy pierwszej trudności. Nie ucieka, gdy przychodzi zdrada. Nie umiera, gdy przychodzi oczekiwanie. A jeśli ktoś łatwo cię porzucił, to nie była prawdziwa miłość. To była wygoda. I Bóg cię uratował. Teraz posłuchaj uważnie. Namiętność, którą teraz czujesz, może być początkiem, tak, ale zamieni się w prawdziwą miłość tylko wtedy, gdy nie powtórzysz błędów z przeszłości. Jeśli nie oddasz się przed zobowiązaniem, jeśli nie zidealizujesz kogoś, kto jeszcze nie udowodnił, że jest godny, jeśli nie będziesz stawiać boskich oczekiwań na ludzkich osobach, bo Bóg mógł umieścić tę osobę na twojej drodze, ale by cię nauczyć, nie by cię uzupełnić. Nie potrzebujesz kogoś, by być kompletną. Już jesteś kompletna w Nim. Czego potrzebujesz, to kogoś, kto honoruje tym, kim jesteś, kto szanuje twoją podróż, kto rozumie, że nie jesteś trofeum, jesteś świątynią. Kto wie, że zdobycie ciebie to nie koniec, to początek świętej odpowiedzialności. A jeśli on jeszcze tego nie wie, to nie jest gotowy na ciebie. Psalm 37:4 mówi: rozkoszuj się Panem, a da ci to, czego pragnie twoje serce. Przeczytałaś to i pomyślałaś, kiedy Bóg da mi kogoś. Ale Bóg przeczytał to i powiedział, gdy przestaniesz szukać w ludziach tego, co mogę dać tylko ja. Bo dopóki będziesz zdesperowana, będziesz przyciągać zdesperowanych ludzi. Dopóki będziesz potrzebująca, będziesz przyciągać egoistów. Ale gdy będziesz kompletna w nim, wtedy przyciągniesz kogoś, kto jest gotowy dodać, nie wysysać. I dlatego jesteś tu teraz. Słuchasz tych słów. Czujesz, jak coś porusza się w tobie. Bo to nie jest tylko wiadomość, to wezwanie. Wezwanie do przebudzenia, do przestania akceptować mniej niż zasługujesz, do zrozumienia, że oczekiwanie to nie kara, to ochrona. I gdy nadejdzie właściwy czas, nie będziesz wątpić, nie będziesz się bać, będziesz wiedzieć, bo w końcu znasz siebie. Więc oto prawda, która wszystko zamyka. Namiętność, którą czujesz, nie jest przypadkiem. Nie jest zbiegiem okoliczności, nie jest pułapką wroga. To Bóg pokazuje ci, że wciąż jesteś zdolna czuć, ryzykować, wierzyć. Po tak wielkim bólu, takiej pustyni, takiej samotności, wciąż masz w sobie ogień. I to nie jest słabość, to dowód, że żyjesz. Ale teraz musisz dokonać wyboru. Powtórzysz przeszłość, czy uhonorujesz proces? Oddasz się w pośpiechu, czy zaufasz Bożemu czasowi? Zidealizujesz tę osobę, czy pozwolisz Bogu objawić, kim ona naprawdę jest? Bo namiętność otwiera drzwi, ale tylko charakter podtrzymuje to, co wchodzi.
Tylko dojrzałość chroni to, co święte. Tylko Bóg zamienia ogień w światło. Jakub czekał 14 lat. I na końcu miał nie tylko Rachelę, stał się kimś godnym Racheli. Miał nie tylko miłość, nauczył się kochać. Miał nie tylko namiętność, zdobył mądrość. I ty jesteś teraz w tym samym procesie. Pytanie nie brzmi, kiedy to się stanie. Pytanie brzmi, kim będę, gdy to się stanie? Bo zobacz, Bóg nie da ci kogoś, by wypełnić pustkę. Da ci kogoś, by dzielić pełnię. Nie da ci kogoś, by cię uratował. Da ci kogoś, by szedł u twojego boku, gdy On cię ratuje. Nie da ci kogoś, by cię uzupełnił. Da ci kogoś, kto rozpoznaje, że już jesteś kompletna w Nim i to honoruje. A do tego czasu odpoczywasz, ufasz, rozkoszujesz się Nim. Strzeżesz swojego serca, nie zamykasz go, strzeżesz. Czujesz namiętność, ale się w niej nie gubisz. Czekasz, nie w bierności, ale w aktywnym przygotowaniu, bo Boży czas to nie opóźnienie, to wyrównanie, to nie odrzucenie, to selekcja, to nie kara, to ochrona. Izajasz 40:31 mówi: ale ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, odzyskują siłę, wzlatują na skrzydłach jak orły, biegną bez znużenia, idą bez zmęczenia. Czekanie na Pana to nie stanie w miejscu, to wzmacnianie się podczas oczekiwania, to wznoszenie się wyżej, gdy czas mija, to przygotowanie do lotu, bo gdy drzwi się otworzą, nie będziesz czołgać się, będziesz latać, więc jeśli dotarłaś aż tutaj, wiedz, ta wiadomość to nie tylko informacja, to transformacja. Bóg przemówił do ciebie dzisiaj, przypomniał ci, kim jesteś, pokazał ci, że namiętność, którą czujesz, może być święta, jeśli pozwolisz mu prowadzić. Objawił ci, że nie się spóźniasz, nie zostałaś zapomniana, nie jesteś sama, jesteś przygotowywana, a gdy będziesz gotowa, będziesz wiedzieć, bo ostatecznie prawdziwa miłość nie polega na znalezieniu idealnej osoby, polega na staniu się właściwą osobą. Nie o namiętność, która szybko płonie, o miłość, która świeci na zawsze. Nie o posiadanie kogoś, o honorowanie tego, kogo masz, zaczynając od siebie. A gdy to zrozumiesz, wszystko się zmienia, wszystko się wyrównuje, wszystko ma sens. I to, co Bóg dla ciebie przygotował, w końcu nadchodzi. W doskonałym czasie, w doskonały sposób, z osobą, którą On wybrał. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli dotknęła czegoś, co trzymałaś w milczeniu, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Bo tutaj nie chodzi tylko o związki. Chodzi o uzdrowienie, cel i odnalezienie Boga w środku twojego bólu. Każdy film to podróż, która przemieni cię od wewnątrz. Nie przegap następnego.
Twoja dusza tego potrzebuje. Dla ciebie, która dotarłaś do końca tego filmu, mam prorocze słowo. To, na co czekasz, jest już przygotowywane. Zadeklaruj w komentarzach: ufam Bożemu czasowi i obserwuj, jak On potwierdzi to w twoim życiu w nadchodzących dniach. Twoja wiara aktywuje boskie zaopatrzenie. Zadeklaruj i przyjmij.